To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele. Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Poznacie dziś Roberta.
Chodźcie!
Kupcy domu.
Odwiedził nas dziś nasz kolega Robert.
Podnieś, podnieś to, Tymek.
Razem z Robertem występujemy w przedszkolnym przedstawieniu Trzy małe świnki.
Rety, mój kostium jest naprawdę świetny. Dostałem kostium domku. Mogę przymierzyć?
Tak. No, dobra. Zakładamy.
Nasze kostiumy są bardzo różne. Pokazywaliśmy je tacie, kiedy mamusia była na spotkaniu.
O, rety, będziesz świetnym domkiem, Tymku.
Tato, nie mogę tego założyć.
Dobrze, przełóż przez to rączki.
Pomożesz mi?
No dobrze, no o.
Dziękuję.
Przyniosę ci maskę.
O, jeszcze maska, chodź.
W przedstawieniu Trzy małe świnki gram rolę trzech domów, które zdmuchiwał wilk. Dziękuję. Pomożesz mi, tato?
No dobrze, zakładamy.
Dziękuję.
O, to świetna maska. Halo? Uuu. <laughs> To o co chodzi w tym przebraniu, Tymku?
Jestem domkiem ze słomy. Widzisz?
Mhm.
A jak go teraz przekręcę, to będę domkiem z patyków.
Haha, genialne!
A teraz będę domkiem z cegieł.
Świetne przebranie, Tymek.
Uuu.
Dzięki! Fajny masz krawat.
Dobra. Mama powiedziała mi, że mamy przećwiczyć wasze dialogi z przedstawienia. Zgadza się?
O tak! Ale domek nic nie mówi.
Ale narrator mówi, to ja opowiadam historię.
A, a my ją odegramy.
No dobrze, chodźcie, pokażecie mi.
Dobrze, ale potrzebujemy złego wilka.
O, Tosiu! Tosiu!
Idę! Dmuchnę i chuchnę i cały domek zdmuchnę.
Haha.
Chłopcy, w domu jest wilk!
Nie, to ja, tato!
O, uff. <laughs> To co, przećwiczymy przedstawienie?
Tak. Gotowy, panie wilku?
Tak. Roar!
<laughs>
Dobrze, Tymek. Na początku przedstawienia jesteś domkiem ze słomy.
O!
Stań tam, proszę. A ty, Tosiu, czekasz na swoje wejście.
Dobrze.
Usiądź tam.
Dobrze.
Dziękuję. Dobra, ja mówię, nasza opowieść zaczyna się kiedy?
Kto to może być, tatusiu?
To jakaś pani i pan.
O, to ludzie, którzy mieli dziś przyjść oglądać nasz dom. Mama mówiła, ale zapomniałem.
O!
Otworzę drzwi.
O, no dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Witam pana.
Dzień dobry.
Nasz dom jest na sprzedaż.
Proszę, proszę wejść.
Dziękuję.
Jest mały bałagan.
Nie szkodzi.
O nic nie szkodzi.
A ci ludzie mogą go kupić.
Robimy próbę do naszego przedstawienia.
Uuu.
Nazywa się Trzy Małe Świnki.
Kim jesteście?
Ja jestem Maciek, a to Maja. A wy kim jesteście?
O, ja jestem trzema domami.
A ja wilkiem. Roar!
A ja jestem narratorem.
No naprawdę, tak się nazywacie?
Nie.
Nie.
<laughs> Jesteśmy Tosia i Tymek. Mieszkamy tu, a to nasz kolega Robert.
Maciek i Maja przyszli obejrzeć nasz dom.
Kupią państwo nasz dom?
<laughs> Nie wiem. Musimy się najpierw rozejrzeć.
Zapraszamy do kuchni.
O, prowadź, wielki zły wilku.
Ra!
Tymek, przećwiczymy scenę z domkiem ze słomy?
Tak. Nie, jeszcze nie. Musimy pokazać z Tosią państwu nasz dom. Przepraszam.
No dobra.
Wrócę za chwilę i się pobawimy.
To są nasze rzeczy do malowania. Mamy tu pędzle i farbki. To jest lodówka z naszymi obrazkami. To nasz stół.
O!
A to są drzwi do ogrodu.
Tato, mogę pokazać państwu nasze pokoje na górze?
Hmm. Pewnie, że tak. Dziękuję za pomoc, kochani.
Ale najpierw musimy pokazać ogród.
A, no racja.
Chodźmy! Maja i Maciek obejrzeli nasz ogród. A potem Tymek pokazał im górę.
Ja to podniosę, podniosę.
O, ktoś się chyba zaklinował na schodach.
Proszę.
Kiedy poćwiczymy nasze role do przedstawienia?
Niedługo.
Tak, Robercie, to długo nie potrwa.
To twój pokój, Tymku?
Tak.
I mój.
Ja śpię na górnym łóżku.
A ja śpię na dolnym.
O. O, czy to twój króliczek, Tosiu?
Tak, to księżycowy króliczek.
O.
Co jeszcze pokażemy?
Sypialnię rodziców.
Oj, ostrożnie.
Zapraszam.
Uuu. Kolejny piękny pokój.
Mhm. Podoba nam się wasz dom, Tosiu i Tymku.
Brawo, bliźniaki. Ja zrobię naszym gościom herbatę, a wy dokończcie ich oprowadzać.
Dobrze, tato.
Możemy też dostać ciasteczka?
Zobaczę, co da się zrobić.
No i dostaliśmy ciasteczka. Czekoladowe ciasteczka. Mniam.
I kruche ciasteczka.
Maciek i Maja jeszcze raz obejrzeli każde pomieszczenie w naszym domu.
Dobrze ci idzie, Tymku.
Może ciasteczko?
O nie, ja nie, dziękuję.
Dziękujemy za oprowadzenie nas. Macie naprawdę uroczy rodzinny dom.
Zdradzić państwu ciekawostkę? Mieszkamy tu od urodzenia.
O, to dobrze się składa, Tymku, bo ja niedługo urodzę dziecko.
<laughs>
Czyli w pani brzuszku jest mały dzidziuś, jak w brzuszku mamy Antka?
Właściwie to dwoje dzieci.
Dwoje?
Bliźnięta?
<laughs> Tak, spodziewamy się bliźniąt.
Bliźnięta jak my?
Tak.
Bliźniaki są najlepsze.
Tak, to prawda! Pozwolimy teraz państwu usiąść, prawda?
O, dziękuję. Uuu.
Czyli kupią państwo nasz dom?
Jeszcze nie wiemy. Musimy to najpierw przemyśleć.
Chcieliby państwo to przemyśleć, oglądając naszą próbę?
Z chęcią zostaniemy i zobaczymy fragment.
Świetnie! Proszę, możemy, tatusiu?
Nie widzę przeszkód.
<laughs> Mam nadzieję, że będą państwo tu mieszkać.
Ja też. I wtedy pan Maciek powiedział: właśnie taki
<laughs>
Właśnie taki szczęśliwy dom chcielibyśmy kupić.
szczęśliwy dom chcielibyśmy kupić.
Właśnie taki szczęśliwy dom chcielibyśmy kupić, Tosiu i Tymku.
Hurra!
O!
Dzieci poruszyły się w moim brzuszku. Chyba im też spodobał się dom.
Tosiu, Tymku, chodźcie! Pokażemy przedstawienie.
Tak, Robert był bardzo cierpliwy. Możemy już zacząć przedstawienie.
Tymku, ty stań tutaj, a ty, Tosiu, czekaj na swoją scenę.
Dobra.
Wszyscy gotowi?
Tak.
Tak!
Trzy małe świnki. Nasza opowieść zaczyna się, kiedy pierwsza mała świnka zbudowała domek ze słomy. Oto on.
I to, powiedział Robert, byłoby na tyle. Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy! Ćwiczyliśmy dzisiaj nasze przedstawienie. Pamiętacie, kto był przebrany za wilka?
Czy to był Tymek?
Czy może Tosia?
Odpowiedź kryje się za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to Tosia.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.